W Profitroom rozumiemy, że lepsza znajomość narzędzi to większa efektywność korzystania z nich, a co za tym idzie, optymalizacja pracy i wykorzystanie ich pełnego potencjału. Chcesz lepiej opanować Profitroom Suite i odkryć jego możliwości? Zajrzyj do bazy wiedzy. Baza wiedzy to biblioteka z przydatnymi informacjami i wskazówkami dotycząca naszych produktów. Jest to też zbiór często zadawanych przez Was pytań. Znajdziesz tu również zestaw szkoleń e-learningowych dotyczących produktów Profitroom. Jeśli masz pytanie, po prostu wejdź do Profitroom Suite i otwórz bazę wiedzy. Gdy wpiszesz swoje pytanie lub słowo kluczowe powiązane z interesującym Cię tematem, wyświetlimy artykuły najbardziej dopasowane do Twojego zapytania, zawierające widoki z Suite, filmy wideo i inne pomocne informacje. Na przykład, jeśli potrzebujesz się dowiedzieć, jak sprawdzić w systemie dostępność, wpisz słowo klucz z tym związane, a na liście pojawią się wszystkie artykuły, które mogą Ci się przydać. W naszym systemie znajdziesz również wsparcie dla nowych pracowników w formie darmowych szkoleń online. Dzięki tym szkoleniom nowi pracownicy szybko nauczą się korzystać z Profitroom Suite, a Ty będziesz mieć więcej czasu na swoje zadania. Bazę wiedzy możesz tworzyć razem z nami. Jeśli nie możesz znaleźć odpowiedzi na swoje pytanie, wyślij nam frazy, po których szukasz instrukcji. Napisz na team.cs@profitroom.com, a my prześlemy Ci link z artykułem. Jeśli nie znajdziemy danego artykułu, przekierujemy Cię do odpowiedniego działu lub zanotujemy, że niezbędne jest dodanie nowej treści. Zastanawiasz się, dlaczego warto szukać informacji w naszym centrum pomocy? Nasza baza wiedzy i e-learning są dostępne 24 godziny na dobę. Korzystasz, kiedy chcesz i natychmiast dostajesz odpowiedzi na swoje pytania. Dowiesz się z nich, jak najlepiej wykorzystać możliwości Profitroom Suite, aby zoptymalizować swoją ofertę i pracę swojego zespołu. A w dodatku przeszkolisz swój zespół całkowicie za darmo. Baza wiedzy to wszystko, co musisz wiedzieć o Profitroom Suite, aby wykorzystać pełny potencjał tego narzędzia. Nie czekaj i zajrzyj już dziś.